Za tę wolność, którą w Polsce z łaskawości Twojej mamy. Tobie, Boże, dziękujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność i za pokój, którym cieszyć się możemy. Ciebie, Boga, wysławiamy. Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, którą czasem trudnym losem nazywamy. Tobie, Boże, dziękujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność i za szanse, które co dzień marnujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy. Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, której bronić aż do śmierci przysięgamy. Tobie, Boże, dziękujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność wymarzoną, której sprostać nie umiemy. Ciebie, Boga, wysławiamy. Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, którą w trosce Twej opiece powierzamy. Tobie, Boże, dziękujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy.